Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją kolejnego, kolejnego albumu, który miałam okazję wykonać. Jest to album z kolekcji Słodki Królewicz, najnowszej kolekcji sklepu Craft O'Clock. E, kolekcja jest po prostu super. Ja uwielbiam robić albumy dziecięce i bardzo się cieszę, że kolejna kolekcja dziecięca pojawiła się w sklepie Craft O'Clock. E, w szczególności, że należy do design teamu Craft O'Clock i miałam okazję również na naszym kanale na YouTubie zrobić tutorial na okładkę tego albumu. Serdecznie Was na ten tutorial zapraszam. Ja go tutaj Wam podlinkuję. Zapraszam również do subskrybowania kanału Craft O'Clock, bo tam również pojawiają się moje i nie tylko moje filmy. Jeśli chodzi o sam album, to ma on wymiary szesnaście i pół na szesnaście i pół centymetra. W środku znajdują się cztery karty o wielkości piętnaście i pół na piętnaście i pół centymetra. Do jego zrobienia wykorzystałam w większości małą kolekcję Słodkiego Królewicza oraz kilka arkuszy z dużej kolekcji w celu zrobienia wewnętrznej części okładek. Okładka to jest papier laminowany w białe groszki, taki niebieski. Ja już Wam wspominałam wielokrotnie, że jestem zachwycona tymi laminowanymi papierami na okładki. No one są naprawdę świetne. Fantastycznie się z nimi pracuje, super łatwo i szybko robi się z nimi okładki. Również w tutorialu na album, który ostatnio wrzucałam na swój kanał, wykorzystałam tą okładkę w innym wzorze i jestem naprawdę bardzo z niej zadowolona. Także tutaj również się pojawiła. No jeśli chodzi o okładkę, <clears throat> to mamy shaker box. Do tego elementy do wycięcia, takiego słodkiego misia. Ułożyłam go tutaj na chmurce, słoneczko i napis nasz największy skarb. Album jest związany na satynową, srebrną wstążeczkę i tak prezentuje się w środku. Na pierwszej stronie mamy metryczkę. To jest też fantastyczna nowość, jeżeli chodzi o tą kolekcję Słodki Królewicz. W kartach z dodatkami jest metryczka w dwóch rozmiarach, w większym i mniejszym rozmiarze. I tutaj ja ją sobie przykleiłam, zrobiłam ją w formie książeczki, do której można wkleić również zdjęcie, na przykład zaraz po urodzeniu. Zamykana jest na magnesik, wykończony cały album jest dziurkaczem brzegowym z D P Craftu, to jest taki dziurkacz z gwiazdkami. Pojawiają się również napisy Królewicz Mamusi, Kochany Chłopczyk, karty, mamy słonika, matę na pierwszej stronie na wklejenie zdjęcia. Na drugiej stronie jest głęboka kieszeń. Do jej zrobienia wykorzystałam karty, które są w tej kolekcji. I w środku mamy maty na zdjęcia.
Oraz taką małą książeczkę na zapiski. Można tutaj coś napisać, a w środku wkleić dwa mniejsze zdjęcia. Kolejna strona jest y, taką moją wariacją, <laughs> którą widziałam y, na kanale Natalki, y, Rybka Scrap. Ona robiła właśnie podobne zamknięcie. Mi się to zamknięcie bardzo spodobało. Już po raz kolejny wykorzystałam je w albumie, że bardzo fajne. Nie trzeba do niego magnesów. Mamy zawiązywane tutaj na sznureczek, również z Craft O'Clock. I klapki podnoszone. Jedna jest do góry, druga jest na dół. I w środku mamy miejsce na wklejenie zdjęcia. Tutaj oczywiście na tych klapkach również zdjęcia się mieszczą. Album mieści zdjęcia wielkości dziewięć na trzynaście centymetrów i po tym jak liczyłam, ile mniej więcej zdjęć się tutaj zmieści, wyszło mi, że no w okolicy trzydziestu zdjęć dziewięć na trzynaście zmieści się bez problemu. Też w zależności od tego, czy będziemy wklejać zdjęcia tylko na białe maty, czy będziemy przyklejać zdjęcia również na te elementy, które oklejone są papierem skrapowym. Kolejne strony to jest środek albumu i te strony są bliźniacze. Takie strony z pierwszymi razami maleństwa. Tu mamy pierwszą zupkę, pierwszy ząbek, po otwarciu pierwszy uśmiech, słodki królewicz, pierwsza kąpiel i mały synek. Fajne napisy są naprawdę do tej kolekcji. Strony są bliźniacze, zamykane na magnesy, również to wykończenie dziurkaczem brzegowym. I kolejna strona, kolejne klapki. Ta otwierana jest do góry. Mamy kartę Kocham Cię skarbie. Znowu otwieramy, tym razem w bok i kartę na wklejenia zdjęcia sto procent miłości. I to wszystko jest zamknięte na magnes. I na tej stronie również harmonijka na zdjęcia zamykana na magnes z podpisem Nasz synek. I otwieramy sobie w ten sposób. I tutaj zmieszczą się nam dwa zdjęcia, tutaj trzecie zdjęcie. Tutaj możemy sobie coś albo zapisać, albo delikatnie obciąć zdjęcie, dlatego że mamy tutaj wykończenie dziurkaczem brzegowym i zamknięcie na magnes. I w środku są dwa tagi, które wycięłam sobie z kart z dużej kolekcji. Do tego są sznureczki również z Craft O'Clock. I na końcu jest taki przesunięty belly band. Tutaj tak z boku, wykończony z dwóch stron dziurkaczem. Ten słodki misiu, który również pojawia się na okładce. I na samym końcu kieszeń, dwie maty na zdjęcia, karta, na której dokleiłam sobie jeszcze napis synek. I z tyłu jest bardzo prosty, powtarzają się te gwiazdeczki.
I tak prezentuje się ten album. Mam nadzieję, że się Wam podobał, że ta nowa kolekcja również się Wam podoba. Jeżeli coś z niej stworzyliście, no to koniecznie się pochwalcie. Mi się z nią bardzo fajnie pracowało. Oczywiście już na warsztacie mam naszykowaną kolekcję dziewczęcą, więc album z nią też na pewno się pojawi. Dziękuję Wam bardzo za to, że oglądacie moje filmy. Mam nadzieję, że album się Wam podobał. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie.